Chciałabym serdecznie wszystkich Państwa powitać. Nazywam się Ilona Gosiewska, reprezentuję Stowarzyszenie Odra Niemen z Wrocławia, które ma tą przyjemność organizować projekt dofinansowany z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Międzynarodowy Festiwal Talentów. Jest to pierwsza część zadania, która odbywa się tutaj u Państwa na Bukowinie w Rumunii. Kolejnym etapem jest Litwa, a następnie Polska. Chciałam wszystkich powitać gości, którzy przyjechali na to wydarzenie. Przedstawić pana Marka Pantułę, który jest około mnie, który jest pomysłodawcą tego zadania, ale przede wszystkim chciałam powitać gospodarzy tego miejsca, którzy nam umożliwili zorganizowanie tego spotkania. Przede wszystkim serdecznie witam i bardzo dziękuję za przybycie panu posłowi Gerwazemu Longerowi, który jest również prezesem Związku Polaków w Rumunii. Serdecznie witamy.
Dzisiaj, kiedy jesteście z tych państw wschodnich, ja się bardzo z tego cieszę. Dlatego, że muszę tutaj podziękować panu Markowi i też Fundacji Odra Niemen, dlatego, że mieli tą inicjatywę, żeby z nami wspólnie, ze Związkiem Polaków w Rumunii, organizować to dzieło, można powiedzieć. Ale też również trzeba podziękować tym ludziom, co tutaj robią to wszystko, tak jak jest pani Ania Zielonka, że pomagają w tym wszystkim. Ważne jest, że możemy się spotkać, że mamy gdzie się spotkać i że możemy sobie powiedzieć to, co w każdym kraju naszym się dzieje. To, co jest ważne dla nas, jak możemy funkcjonować. My, każdy z nas możemy się coś nauczyć. Dziękuję wam wszystkim, żeście przybyli do nas.
Bardzo serdecznie dziękujemy pani Annie Zielonce. Nie wiem, czy jest pani Ania. Jest.
Kilka słów opowiem o Sołączance, o naszym zespole. Zespół powstał w 1991 roku. Na razie byli starsi, a teraz zespół składa się z dzieci i młodzieży.
Witamy również przedstawicieli z różnych stron Europy Wschodniej, Polaków, a głównie artystów. I chciałabym zacząć od prezentacji osób, które wystawiły na stolikach, które są wokół tutaj sali, swoje prace. Po mojej prawej stronie są obrazy pana profesora Mieczysława Małowskiego, który jest wykładowcą w Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych we Lwowie. Następną wystawą są prace pani Aliny Klipy z Mołdawii, która jest architektem wnętrz i przy okazji też wyrabia właśnie swoje takie różne przedmioty dekoracyjne, maluje obrazy. A wcześniej są również foldery artystki z Gdańska, pani Anny Szparadzińskiej-Kos, pani lokalnego artysty, artysty ludowego, rzeźbiarza, pana Eugeniusza Zielonki, tutejszy mieszkaniec. Również swoje prace wystawił Tomasz Bielański, rzeźbiarz, fotograf. To są prace Jerzego Czerepowicza z Białorusi. Proszę Państwa, oprócz naszych artystów są również delegacje z poszczególnych państw. Reprezentują je wspaniałe osoby. I tak
Spotkanie z człowiekiem w człowieku, ale i też konfrontacja w sensie integracji wszelkiej Polonii, czy to z Litwy, z Mołdawii, z Ukrainy, z Naddniestrza, z Białorusi. Chodzi o to, abyśmy wspólnie znaleźli wspólną istotę rzeczy w tej integracji i spotkali się z człowiekiem nie na zewnątrz, ale w człowieku, z jego sensem, istotą i wartością. Dziękuję bardzo.
Zaczynam swój dzień z miłego jenienia, ono jak spodziewane marzenie. Jak światło i słońcu modlitwa moja, Matko Maryjo.
Matko Maria, jakże ja Twoim słońcu modlitwa moja. Matko Maria, Matko Maria.
Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska będzie Polską, a Polak Polakiem. Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska będzie Polską, a Polak Polakiem.
Przed wiekami, przed wiekami ustawili go ojcowie, wyszedł od ziemi naszej przed wrogiem. Chociaż tyle czasu już minęło na tej ziemi, krzyż wciąż stoi i króluje między swymi.
Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska będzie Polską, a Polak Polakiem.
Przyjechali z Tyraspolu, z Naddniestrza, z wspólnoty Jasna Góra, polskiej wspólnoty. To ja, Edward Dzitkowski, a to moja córka Krystyna. Przyjechali występować tutaj.
Jak wam się podoba ten wyjazd tutaj, przyjazd?
Bo jest duży, bardzo spodobał się wszystko, co tu robi się. I znaleźli багато towarzyszy. Tak że dobrze było. Bo zapraszali, u nas będzie rocznica 10 lat naszej wspólnocie, to zapraszały. To było, będzie kiedy? O, wiecie.
Kochana moja ziemio, Wileńszczyzny drogi kraj, na nic ciebie nie zamienię, z tobą żyć i umrzeć daj. W ostrym rozrzucone ojców kości, pośród jarów, pośród gór, co bronili tu polskości, dając dla nas piękny wzór.
Bije jak serce moje, co zostało zabyte, Pije jak serce moje, co zostało zabyte, ciecze woda w dzień i w noc, ze Solońca ten potok. Chytro płynie życie me, jak ten potok w dolinę. Chytro płynie życie me, jak ten potok w dolinę.
A w naszym regionie solecznickim mieszka 80% Polaków, ale też oczywiście i Litwini mieszkają, i Białorusini, i Rosjanie. Także my tak śpiewamy też i po litewsku, i po białorusku. Także się proszę nie dziwić, że my wczoraj, prawda, mieliśmy taki repertuar wielojęzykowy.
Momo stref szabelkę, momo stref szabelkę, momo stref szabelkę, obronił się. Momo stref szabelkę, momo stref szabelkę, momo stref szabelkę, obronił się. Ta szabelka wystrojona, ta szabelka wystrojona, na obydwa boczki, na obydwa boczki, na obydwa boczki, na ostriona. Na obydwa boczki, na obydwa boczki, na obydwa boczki, na ostriona. Doliny szumiące potoki, tej piękne dziewczyny.
Stowarzyszenie Odra-Niemen realizuje projekt Międzynarodowy Festiwal Talentów Artystycznych. Projekt jest realizowany na Bukowinie w Rumunii. Przyjechało tutaj sporo artystów z różnych stron Europy Wschodniej, z Litwy, Białorusi, Ukrainy, Mołdawii, Naddniestrza i oczywiście z Rumunii. Gospodarzami jest Związek Polaków w Rumunii. Projekt ma na celu integrację środowiska artystycznego, polskiego środowiska artystycznego z różnych stron Europy Wschodniej, Europy Środkowej. Drugim etapem naszego projektu będzie Litwa, gdzie przyjadą również artyści z różnych stron Europy Wschodniej. Następnym, ostatnim elementem tego zadania będzie Polska, spotkanie w Przemyślu. Projekt jest realizowany dzięki dotacji, wsparciu Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Departamentu do Spraw Polonii i Polaków za Granicą.